Także słuchajcie, najpierw wchodzimy w sklep Play, w wyszukiwarce wpisujemy Pojav Launcher, pobieramy go, no i czekamy, aż się pobierze. Kolejnym krokiem będzie po prostu wejście w tego Pojav Launchera. Jest to oczywiście zwykły Minecraft, tylko że po prostu na telefon. Logujecie się oczywiście, jeżeli macie konto premium. Gdy się już zalogujecie, wybieracie wersję jeden kropka szesnaście kropka pięć, klikacie graj i czekacie, aż gra się uruchomi. Następnie klikacie tryb wieloosobowy, klikacie dodaj serwer, wpisujecie wojanowice m c kropka p l, no i cieszycie się grą. I właśnie tak jak sami widzicie, jesteśmy właśnie na Wojanowicach. To są normalne Wojanowice, tylko że po prostu na telefon. Wszystko się zgadza. Także możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.